Dzisiaj miałem gotować w kuchni, ale pomyślałem, że zrobimy to trochę inaczej. Jedziemy! Jestem. Postanowiłem trochę odpocząć od mojej ekipy i udowodnić im, że potrafię zrobić to sam. No, ja i moje 6 GoPro. Słuchajcie, dzisiaj w górach, zobaczcie. Bajka, nie? W takim góralskim klimacie najlepiej przygotować coś z grzybami. Idzie jesień, więc grzyby idealnie się przydadzą. Mam kurki. No ale żeby nie było tak, że są same grzyby, mam też polędwiczkę wieprzową. Na razie nic z nią nie robiłem, jest cała sauté. Poczekajcie, posłuchajmy tej ciszy. Bajka. Co potrzebuję? Potrzebuję masło. Zrobię sobie masło klarowane. Cyk. Masło, woda. Dolewam i niech sobie teraz pyrka. Polędwiczka wieprzowa. Kroję w talarki takiej grubości około 1 cm. Oprószę sobie te talarki solą, majerankiem, tymiankiem i odrobiną ziół prowansalskich. Na koniec dodam pieprz i tutaj pewnie będzie dużo. Polędwiczkę wieprzową można solić przed smażeniem. Nie można tego robić z polędwicą wołową, bo będzie twarda. Słyszę gdzieś owce w tle. A tak poza tym cisza. <laughs> Bez operatorów, bez dźwiękowców, bez reżysera i tak dalej, i tak dalej. Tylko ja. I na masełko. Pięknie. No jeszcze jedna się zmieści. Dobra. Reszta później. Cebula. Ja będę używał mojej ulubionej cebulki. A tam strzela. Szalotki. Dorzucę i przy okazji trochę pomieszam. No jeszcze chwilkę. Ja sobie tą polędwiczkę odłożę na razie na deskę, bo chcę wykorzystać jeszcze resztkę mąki, która mi została. A właśnie, pytanie do czego? Do tego, kochani, żeby oczyścić kurki. Nie będę ich płukał w wodzie, ponieważ wtedy straciłyby konsystencję odpowiednią. Zrobiłyby się takie maziate. A mi zależy na tym, żeby kurki były piękne i w całości trafiły do dania, żeby jedząc to danie było faktycznie, można powiedzieć, że jest to danie z grzybami, żeby te kurki były bardzo dobrze wyczuwalne.
Tak, przesypuję mąką. Mąka miesza się z brudem, który jest na kurkach, czyli jakąś resztką liści, jakimiś igiełkami. W domu można wykorzystać sitko do tej czynności. Tak. Dorzucam. Teraz dodam jeszcze trochę masła i poprzewracam polędwiczki na drugą stronę. Słuchajcie, 2-3 minuty i zaleję wszystko śmietanką. Ponieważ śmietanka, którą dodałem, to jest słodka trzydziestka, muszę dodać jeszcze soli. Za 10 minut powinno być gotowe. Finalizujemy. Pietruszka, koperek, zielona cebulka. O, dużo zieleniny, tak jak lubię. Dodam jeszcze jeden element, ser brie. Bardzo lubię taki dodatek do sosów na bazie śmietany. Bardzo przyjemnie zagęści i spowoduje, że sos będzie taki aksamitny. Jeszcze 2-3 minuty. Polędwiczki potrzebują teraz około 2 minut, żeby sobie odpoczęły, żeby temperatura troszeczkę się zmniejszyła. Ja polecam Wam szczególnie z ogórkiem małosolnym i pajdą dobrego chleba.